Rady Ludowe, żołnierskie, robotnicze, komitety obywatelskie.
Czyli polski czerwiec tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, tak?
A nie, Wielkopolska jesień tysiąc dziewięćset osiemnastego.
Udane powstanie w dziesięć minut.
Część szósta. Lud, robotnicy i żołnierze.
Czyli rady ci doradzą.
Od Rosji Radzieckiej po Niemcy, przez całą Europę Środkową, jesienią tysiąc dziewięćset osiemnastego roku przetaczała się rewolucja.
Władzę w swoje ręce brali żołnierze, robotnicy i chłopi, powstawały rady robotnicze i żołnierskie.
W Wielkopolsce powstawały na dodatek rady ludowe.
A żeby było jeszcze trudniej, rady były polskie, niemieckie albo mieszane.
Aczkolwiek Polacy robili wszystko, aby przejąć w nich władzę.
Tak tę sytuację opisał Stanisław Celichowski.
Gdy udało się wejść Polakom do Rady Robotniczej i Żołnierskiej w Poznaniu i zagwarantować sobie tym dostatecznie wpływy we władzach kierowniczych Wielkopolski, zrodziło się zrozumienie, że jest to najpraktyczniejsza forma ewolucyjnego wyzwolenia się byłego zaboru pruskiego spod jarzma niewoli. Zrozumiał to Sylwester Gawrych, gdy w porozumieniu z innymi działaczami kórnickimi zwołał na wieczór jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku obywatelstwo kórnickie celem utworzenia Rady Robotniczej. Powołana w dniu tym do życia Rada Robotnicza z Gawrychem jako prezesem na czele od samego początku miała dwie jasne koncepcje: narodową i prawno-polityczną. Była ona organizacją czysto polską, koncentrującą działania na przygotowaniu wyswobodzenia się z niewoli pruskiej.
Czysto polski charakter miały rady ludowe. W rzeczywistości pod tą nazwą ujawniały się tajne do tej pory komitety obywatelskie.
Zmieniały nazwę pod wpływem okoliczności. W czasach, gdy naokoło powstawały rady, no nie można było nazywać się komitetami.
Ze wsią, wbrew temu, co dziś sądzilibyśmy po nazwie, nie miały nic wspólnego. Lud oznaczał wówczas całe społeczeństwo.
Na wsiach bowiem, na wzór rad robotniczych, powstawały rady włościańskie.
Na początku listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku dowództwo floty w Kilonii wydało rozkaz marynarzom wypłynięcia w morze i podjęcia ostatniej walki z flotą brytyjską, co było aktem absolutnie szaleńczym. Marynarze się zbuntowali, doszło do walk ulicznych w Kilonii i ten bunt rozlał się na całą Rzeszę, doprowadzając dziewiątego listopada do obalenia władzy cesarskiej i do ustanowienia w Niemczech republiki. Ten ruch ogarnął również Wielkopolskę. Już dziesiątego zaczynają powstawać rady żołnierskie, później rady robotnicze, także w Wielkopolsce. Wzorem tych rad są oczywiście rady tworzone rok wcześniej w ogarniętej rewolucją Rosji. W garnizonach powstają rady żołnierskie, wśród ludności cywilnej, robotniczej właśnie, Powstają rady robotnicze w Niemczech inspirowane przede wszystkim przez środowiska socjaldemokratyczne. Inna sytuacja wytwarza się w Wielkopolsce. Kiedy zaczynają powstawać owe rady żołnierskie i robotnicze, natychmiast do tych rad zaczynają wstępować także Polacy. Polscy żołnierze, którzy tutaj są, czy to w garnizonach, czy w szpitalach, czy w różnego rodzaju służbach wojskowych, które wówczas działają. I po drugie, z pewnym, powiedziałbym, opóźnieniem w owych powoływanych w miastach radach, radach robotniczych. Przy czym te rady robotnicze w Wielkopolsce mają często dość dziwny charakter i z pewnością niemieccy socjaldemokraci, którzy tutaj także usiłowali prowadzić agitację, byli niekiedy zdziwieni, kto tam wchodzi do tych rad robotniczych. No chciałem tylko powiedzieć, że to jest najlepszy przykład, mianowicie na czele Gnieźnieńskiej Rady Robotniczej stanął Bolesław Kasprowicz, największy kapitalista tego miasta.
Jak zauważa doktor Przemysław Matusik, rady ludowe, których celem był powrót Wielkopolski do państwa polskiego, próbowały niekiedy podporządkowywać sobie działające na prowincji rady robotnicze i żołnierskie.
Jeśli rady robotnicze i żołnierskie były organizacjami, które miały być przynajmniej w założeniu reprezentacją całego społeczeństwa Wielkopolski, o tyle rady ludowe miały być reprezentacją tylko społeczności polskiej. I tam, gdzie Polacy byli najsilniejsi, czasami zdarzało się tak, że my po prostu wprowadziliśmy albo do zlania się owych rad robotniczych, żołnierskich w jedno z radami ludowymi, albo do skasowania owych rad robotniczych, żołnierskich, przejęcia, opanowania całego pola przez rady ludowe. Rola rad ludowych będzie rosła, ponieważ na ich czele stanął powołany dwunastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku komisariat Naczelnej Rady Ludowej, który stał się uznawaną powszechnie reprezentacją ludności polskiej, który to komisariat najpierw przygotowywał wybory do tak zwanego Sejmu Dzielnicowego, skupiającego przedstawicieli wszystkich Polaków zamieszkałych w państwie pruskim, a następnie po wybuchu Powstania Wielkopolskiego stał się w istocie głową tego wielkopolskiego państwa, które wówczas się na kilka miesięcy na terenach wyzwolonych przez Polaków uformowało.
Wracamy do jesieni tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Równolegle z radami ludowymi działały rady robotnicze czy żołnierskie, często złożone z Polaków, mimo że podlegały Berlinowi i były organami władzy niemieckiej.
Jedną z takich rad była Rada Żołnierzy w Środzie Wielkopolskiej, która w dniu swojego powstania wydała specjalne obwieszczenie.
Rada przyjęła obowiązek czuwania nad bezpieczeństwem osób, nad ich własnością oraz starania się o spokój i porządek. Rada Żołnierska ma prawo wydawania rozporządzeń. Wszelkie rozporządzenia Rady Żołnierskiej należy bezwarunkowo wypełnić. Wszelki opór będzie surowo karany. Żołnierze, zaleca się spokój i rozwagę. Wyżywienie wasze jest zapewnione. Kartek żywnościowych dostarczą władze miejscowe.
Żołd i pieniądze na życie podczas urlopu będą tu wypłacane. Wsparcie dla rodzin będzie nadal wypłacane. Inwalidzi pobierają pensję nadal. Każdy wojskowy musi posiadać legitymację od Rady Żołnierskiej i winien się zgłosić do Rady Żołnierskiej. Bez zezwolenia Rady Żołnierskiej nie wolno żołnierzowi koleją wyjeżdżać. Kto będzie kradł, rabował i tym podobne, będzie surowo ukaranym. Wszelkie rozruchy będą bezwzględnie stłumione. Wzywa się rodziców, i to usilnie, aby baczyli na swoje dzieci i nie pozwalali na samowolne wałęsanie się po ulicy. Równocześnie zaznaczamy, że dzieciom nie wolno po szóstej wieczorem wychodzić na ulicę. Szynki otwarte będą w dni robocze od dziesiątej do piątej, a w niedzielę od dwunastej.
Szynki to znaczy ówczesne puby.
Tak jak rady żołnierskie podlegały władzy centralnej w Niemczech, tak rady ludowe podporządkowały się istniejącej od początku grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Naczelnej Radzie Ludowej w Poznaniu.
Powołał ją przez aklamację, czyli bez głosowania, drogą powszechnej akceptacji Sejm Dzielnicowy.
Rada liczyła osiemdziesięciu członków. Miała obejmować swoją władzą nie tylko Wielkopolskę. W jej składzie znaleźli się również przedstawiciele Śląska, Prus Królewskich, Warmii i Mazur oraz wychodźstwa, czyli Polaków mieszkających w głębi Rzeszy Niemieckiej.
Jednym z głównych problemów, jakim musiała zająć się Rada, była konieczność zapewnienia żywności dla mieszkańców regionu.
Już w listopadzie powstał Regionalny Urząd Żywnościowy, który zajął się reglamentacją, czyli wydzielaniem na specjalne kartki jedzenia.
Później wspomagał także walczących powstańców.
Naczelna Rada Ludowa kierowała także gospodarką, regulując działania przemysłu, rzemiosła czy bankowości kolejnymi postanowieniami.
No i czekała na postanowienia konferencji pokojowej w sprawie przyłączenia Wielkopolski.
Choć członkowie Rady Robotników i Żołnierzy mieli inne zdanie w tej sprawie.
Pierwotnie termin powstania planowany był na dzień piętnastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Ku temu parli polscy reprezentanci Rady Robotników i Żołnierzy. Chodziło o to, by nie czekać na decyzję mocarstw alianckich, a przepędzić Niemców z Wielkopolski. Promotorem tej decyzji był przewodniczący Rady Robotników i Żołnierzy doktor Celestyn Rydlewski oraz koła tajnej organizacji wojskowej na czele z porucznikiem Paluchem, Hulewiczem, Wincentym Wierzejewskim, Stanisławem Nogajem, Bronisławem Materne i Stanisławem Myriusem Rybką. Przeciwko tej decyzji oponowała grupa osób z Naczelnej Rady Ludowej miasta Poznania, obstając przy pertraktacjach z Niemcami. Znanym jest fakt wyjazdu doktora Rydlewskiego do Paryża w przebraniu jeńca francuskiego. Liczne transporty jeńców kierowane były do Francji, by interweniować w Radzie Pokoju w Paryżu w sprawie przyspieszenia decyzji o przyłączeniu ziem wielkopolskich do macierzy.
Wspominał Wincenty Grześkowiak. O tym powrocie myśleli także członkowie Naczelnej Rady Ludowej. Tadeusz Szułdrzyński pisał w swoich wspomnieniach.
Będąc wtedy z Mieczysławem Chłapowskim i innymi towarzyszami wieloletniej pracy społecznej członkiem Naczelnej Rady Ludowej, byłem szczęśliwy móc współpracować w przygotowaniu niepodległości.
W tej decydującej chwili społeczeństwo wielkopolskie, wyrobione i organicznie silne, społecznie solidarne, mogło nie tylko upomnieć się o swoje prawa do pełnej polskości drogą dyplomatyczną na forum międzynarodowym, ale wystąpić także z niezbędnym wysiłkiem zbrojnym. Wykazało raz jeszcze bezskuteczność usiłowań zjednania Polaków kosztem wyrzeczenia się pełnej niepodległości.
Aby podjąć wysiłek zbrojny, Wielkopolanie potrzebowali wojska i broni.
Skąd je wzięli? Opowiemy o tym w kolejnym odcinku cyklu Udane Powstanie.
W dziesięć minut.